Połamała mi kurwa dwie ręce. I jest tak, że od tamtej pory byłam królem w domu dziecka. Miałam wszystko. Miałam jedzenie, miałam wszystko, co chciałam. Byłam królem. Tak. Bo zdobyłam sobie hierarchię. Byłam hierarchią, którą rządziłam. Ja rządziłam. I to jest właśnie jak pies, który zdobył żarcie, które zdobył i pożarł. I nie zrozumiecie tego ktoś tego, co nie przeżył. A ja to przeżyłam. Ja to przeżyłam przez 16 lat. I ja uczyłam się tego. Ja przez 5 lat, co byłam przez 10, przez 13, ja siedziałam na grochu, klęczałam z miską do góry w rękach, bo chrapałam w nocy. A później nauczyłam się, jak żyć z takimi, kurwa, cipami. One odeszły, bo wiadomo, że lata lecą. Później ja byłam panią. Nauczyłam się robić i robiłam to samo z nimi. Byłam niedobra. Ale nie taka dobra jak one, bo ja robiłam tak, że ja znikałam. I nie ucz mnie czegoś, co tam se piszesz, czy tam coś, tam hierarchia. Była u mnie. Ale dopiero z czasem. Nauczyłam się nie dawać komuś ból, tylko komuś pomóc. Nie robiłam przykrości nikomu. Robiłam sobie po prostu dobrze. I tyle. Ale zresztą to jest nieważne. Słuchajcie, to jest coś, co człowiek nie przeżył. Ja nie palę marihuany, nie, żebyście tam sobie myśleli. Ja sobie palę z lówki po prostu, bo tutaj mi brakło. Ja nie palę marihuany. Ja jestem 00, ja mogę nawet wam pokazać zaraz wypis ze szpitala. Ja nie palę marihuany, nie palę nic. Ja po prostu żyję po prostu życiem, który... Kurwa, no życiem, który... Nie, że mi to... Nie, to życie mi nie dało nic. O. Sobie po prostu wypijam sobie trochę tam wcześniej i tam. No i wiadomo, pójdę sobie spać. Może już nie rano, ale dopiero jutro. Nie jutro, bo już jest piąta za dwadzieścia. Ale w poniedziałek sobie zrobię coś, co pozwoli mi na to, że mogę mieć sobie jeszcze wolne. Sobie pójdę w środę do pracy.
Wiem, że już jest jutro. Przecież ja wiem, która jest godzina. Przecież ja mam zegarek, który mi pika, który do mnie nawet rozmawia. Mam zegarek taki. Nawet nie chcę go ściągać, ale on do mnie gada. On do mnie gada, ten mój zegarek. On do mnie gada, która jest godzina, który jest dzień, który jest... Nie musi, nawet mi nie musi mówić to. Nie to, że jestem jakiś ułom, mnek, tylko że po prostu jest tak, że jestem cały czas jestem zamknięta na strychu. Na strychu, gdzie jest strych, ma 15 metrów ten strych. Właśnie, ten strych ma 15 metrów. Ma piec, kurwa, który palę, żeby był ciepły. Drzwi wyjściowe ma tam. I kuchenne, no, może tam znajdziesz. O, tam się wychodzi. I ja kontaktuję wszystko. Nie na wszystko nadążę, żeby czytać. Ale to są rzeczy różne. A Rysiu w piecu. Nie, Rysiu mój kochany jest mój Rysiu kot. Jezu, czyli ty wiesz o Rysiu. Enkiel. Kurwa. Rysiu to mój kot. Mój kot jest w Witoszowie. Boże, to jest mój kot. Mój kot jest biało-czarny. Tak, dobrze. Przepraszam cię. Mój gwiazda zaczyna się. <sighs> Kurde. Ja mam minusy okulary. Wiecie co? Jest tyle tu osób na tych stronach, na tych kamerach. Wczoraj spotkałam kobietę. Nie wiem. Była młodsza ode mnie o 3 lata. Zajebista dupa. Nic nie mówiła, ale miała tak zajebisty uśmiech, że kurwa może się było zakochać w tym uśmiechu. Ej, naprawdę, może myślicie, że jestem jakimś tam, nie wiem, ale miała tak zajebisty uśmiech. Nie chcę mówić niku, bo znam nick, ale kurwa, Boże święty, no można było się naprawdę zakochać.
O 3 lata była młodsza ode mnie, tak. Ale wyglądała... Była duża ode mnie, bo była. Ale kurde, masakra. Ja bym chciała tutaj spotkać kolegę, takiego jednego, który był w takiej niebieskiej jakiejś bluzce, ale nie wiem, czy on tutaj akurat będzie. Nie wiem. Pisał do mnie wczoraj, ale bo kiedyś mnie tam zbanowali, bo sądzili, że ja jestem jakiś prokurator czy tam coś.